Zobaczmy, Udovicic. Wydawało się, że czekał za długo, ale tutaj wślizg Mensaha trafiony piłkarz Lechii. Popatrzmy jeszcze na tę powtórkę. Jest gwizdek Flavio! Lechia Brøndby jeden zero!
Mamy to! Tak jest!
Kubicki, Udovicic.
Brawo. Jarek Kubicki świetnie tutaj przyjął tą trudną piłkę od Udovicicza.
Kuciak. Kubicki od razu przytrzymywał Radoszewicza, ale ten mu uciekł. Kaiser, czterech zawodników Brøndby. Uwaga, Hedlund i, i gol niestety. pięćdziesiąta dziewiąta minuta.
No świetne zagranie przede wszystkim e, Kaisera.